Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w Bełchatowie przy okazji 31. Ogólnopolskich Dni Pszczelarza. To wydarzenie ze wszech miar wyjątkowe, dlatego bardzo się cieszę, że zaszczyciło nas tak liczne grono wyjątkowych gości. Zanim jednak przejdziemy do oficjalnego otwarcia tej uroczystości, przekazania insygnii, wręczenia pamiątkowych odznaczeń, bardzo proszę o wprowadzenie pocztów sztandarowych.
Cztery Góry, Wolniej, Urzędu Miasta, Starostwa, Rejonowe Koło Pszczelarzy Ziemi Piotrkowskiej, Rejonowe Koło Pszczelarzy Bełchatów, Rejonowe Koło Pszczelarzy Kocierzowy, Radomsko, Zelów, Piotrków, Opoczno, Fałków, Częstochowa, Jelenia Góra, Jelenia Góra, Andrychów, Konin, Kleczew, Witkowie, Jędrzejów, Pabianice, Szczecin Miejskie Koło, Jabłonowie Pomorskim, Wrocławiu, Białej Podlaskiej, Olsztyn, Biskupiec, Rynnie, Tłuszczu, Warszawa, Świętokrzyski Związek, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Wojewódzki Sztandar, Gorzów Wielkopolski, Miejski Sztandar, Międzychodzie, Sieradz, Brzeg, Oława, Bełchatów, PG, Grójec, Augustów, Kopalnia Bełchatów, Płocki Związek, Płock koło Płocka, Sandomierz, Końskie, Wojewódzki Poznań, Tarnów, Pszczelarze Świerzowa, Lublin, Tuszyn.
Bartnicy przekazują chleb jako podstawowy pokarm uważany za rzecz świętą, zwłaszcza przez chrześcijan. Jest to symbol kwintesencji życia. Mam informację, że chleb i miód jest również, czy będzie również przekazany przedstawicielowi Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Zapraszam panią Hannę Kostrzewską.
Dziś ja, dziękując za ten wspaniały kongres, za reprezentowanie Polski poza granicami kraju, przekazuję te insygnia po raz drugi w historii również absolwentowi Technikum Pszczelarskiego w Pszczelej Woli, koledze Czesławowi Korpysie, prezesowi Regionalnego Związku Pszczelarzy, by te insygnia, symbol władzy pszczelarskiej, ale również symbol pracy na rzecz polskiego pszczelarstwa, polskiego środowiska naturalnego, były w godnych rękach. Wiem, że tak będzie. Wiem, że poradzicie sobie w organizacji największej od lat. Największej imprezy dla dzieci i młodzieży do lat 16, bo w przyszłym roku, w czerwcu, spotkamy młodzież z całej Europy w Polsce. To pszczelarze tej ziemi, ziemi, na której ochrona środowiska jest zawsze na pierwszym miejscu, będą mogli wiele przekazać nie tylko młodzieży z całej Unii Europejskiej, ale również z tej części naszych sąsiadów ze wschodu. Kolego Czesławie, proszę przyjmij te insygnia jako znak wielkości pszczelarzy tej ziemi, jako symbol pracowitości i dobrobytu dla pszczelarzy całej Polski.
Panie prezydencie Polskiego Związku Pszczelarzy, a zarazem panie prezydencie Apislavi, w imieniu pszczelarzy ziemi piotrkowskiej i w imieniu pszczelarzy tej ziemi bełchatowskiej dziękuję. Chciałem powiedzieć, że pszczelarze tej ziemi zrobią wszystko, by rzeczywiście być godnym niesienia tej insygnii. Dziękuję bardzo.
Teraz, kiedy insygnia zostały już przekazane, można dokonać oficjalnego otwarcia 31. Ogólnopolskich Dni Pszczelarza w Bełchatowie. Zapraszam zatem na scenę osoby, bez których to spotkanie i te dni nie mogłyby się odbyć, które dokonają tego właśnie oficjalnego otwarcia. Zapraszam pana Czesława Korpysę, prezesa Regionalnego Związku Pszczelarzy Ziemi Piotrkowskiej, pana starostę bełchatowskiego Szczepana Chrzęsta oraz pana prezydenta miasta Bełchatowa Marka Chrzanowskiego. Zapraszam serdecznie.
Panie i panowie, dostojni goście z Polski i z zagranicy, koleżanki, koledzy pszczelarze, główni aktorzy dnia dzisiejszego, to dzięki wam jeszcze pszczoły żerczą. Pszczelarstwo jest bardzo ważną dziedziną gospodarki narodowej. Chów pszczół z jednej strony dostarcza nam cennych produktów spożywczych o właściwościach leczniczych, zdrowotnych, z drugiej strony wpływa na bioróżnorodność środowiska naturalnego. Pszczoła jest wskaźnikiem czystości środowiska. Tam, gdzie pszczoła żyć nie może, tam człowiek nie powinien przebywać. Ale przede wszystkim pszczoła to zapylanie. W drodze ewolucji pszczoła i rośliny endofilne całkowicie uzależniły się od siebie. Według informacji Unii Europejskiej Apislavi, jedna rodzina pszczela poprzez zapylanie roślin daje gospodarce narodowej 1070 euro. Jeżeli weźmiemy to na całą Unię Europejską, to już jest ponad 5 miliardów złotych.
Panie i panowie, dzisiaj współorganizatorem jest Związek Pszczelarzy Ziemi Piotrkowskiej, który skupia w swych rękach 714 pszczelarzy, którzy mają w swym ponad 16 250 rodzin pszczeli, ale wśród nich jest pasieka zarodowa kocierzowych Mazowieckiego Centrum Hodowli Rozrodu Zwierząt. Szczycimy się bardzo, że mamy u siebie pszczołę środkowoeuropejską linię Asta i gdziekolwiek wyjeżdżamy za granicę, czy w kraju bierzemy udział w różnych sympozach i wystawach, zawsze z sobą bierzemy pszczołę środkowoeuropejską, bo to jest nasze dziedzictwo narodowe. Panie i panowie, w imieniu pszczelarzy Ziemi Piotrkowskiej serdecznie Was witam.
Pani poseł, panie wojewodo, panie marszałku, panie przewodniczący, szanowni goście, panie prezydencie. Bełchatów czuje się dziś wyróżniony. Wyróżniony obecnością ludzi, którzy mają pasję, którzy mają powołanie do tego, aby zrobić coś pożytecznego, zrobić coś, co nie tylko przynosi im satysfakcję, ale przynosi zdrowie i przynosi poczucie tego, że funkcjonujemy mimo wszystko w realiach przyjaznych dla człowieka, pszczelarza. Serdecznie dziękuję za waszą obecność, za wasze zaangażowanie. To miejsce, w którym się znajdujemy, było świadkiem różnych wydarzeń, szczególnie związanych z górnictwem, z energetyką, bo jesteśmy wszyscy dziś w mieście, które jest stolicą paliwowo-energetyczną kraju. To tu, w Bełchatowie, mieści się kopalnia i elektrownia, które dają poczucie bezpieczeństwa energetycznego Polski. Tu produkuje się ponad 20% energii, którą zużytkowujemy my, Polacy. Ale dziś Bełchatów staje się stolicą pszczelarstwa. Połączenie tych dwóch dziedzin, jakże od siebie odległych, ale jednocześnie dziś stojących obok siebie, pokazujących, że Bełchatów jest dla środowiska przyjazny, że są tu pszczoły, są tu pszczelarze. To bardzo ważne. Dziękuję bardzo za zaangażowanie naszym pszczelarzom bełchatowskim. Bez ich zaangażowania, bez ich trudu, bez ich bezinteresownego podejścia do problemu nie byłoby tych dni. Dziękuję prezesowi Koła Bełchatowskiego, panu Jankowi Polakowi, który zaangażował się z całym sercem wraz ze swoimi kolegami, aby te dni odbyły się tu i żeby przeszły do historii jako wydarzenie szczególne. Mam nadzieję, że takie będzie. Widząc wczorajszy dzień, widząc zaangażowanie i dzisiejszą Państwa obecność bezinteresowną, wskazujemy na to, że chcemy Was gościć przez te kilka dni, ale chcemy Was również zaprosić w przyszłości. Jeżeli tylko będzie wola, panie prezydencie, jesteśmy do dyspozycji. I ja, i pan starosta z całą pewnością chętnie będziemy Was tutaj witać. Jeszcze raz podkreślam o olbrzymim wyróżnieniu dla Bełchatowa. Za to Wam serdecznie dziękuję, za Waszą obecność, wszystkich tych, którzy zechcieli przyjąć Pana Prezydenta i nasze zaproszenie i są dziś w Bełchatowie. Mam nadzieję, że te dni zapamiętacie i chętnie tutaj będziecie wracać. Wszystkiego dobrego, Panie Prezesie, Panie Prezydencie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Panie i Panowie, 31. Ogólnopolskie Dni Pszczelarza Bełchatów 2013 uważamy za otwarte. Dziękuję.
Pan Polak, pan Zenon Ryś oraz Stanisław Baran otrzymują odznaczenie Zasłużony dla Rolnictwa.
Ksiądz doktor Jan Dzierżon to Kopernik, jak wspomniano, to twórca nowoczesnego pszczelarstwa. Ziemia bełchatowska, sam Bełchatów to również pokazuje nowoczesność, ale związaną z historią. Ten medal również o tym świadczy. Gratuluję wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wszystko.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy po uroczystości oficjalnego otwarcia 31. Ogólnopolskich Dni Pszczelarza w Bełchatowie, co dla naszego miasta jest zaszczytem wielkim i wyróżnieniem. Przy tej okazji chcemy też nasadzić drzewo, drzewo również wyjątkowe, drzewo miododajne, lipę drobnolistną. O to nasadzenie poproszę gospodarzy miejsca i organizatorów 31. Ogólnopolskich Dni Pszczelarza. Proszę bardzo pana Tadeusza Sabatę, pana prezydenta Tadeusza Sabatę, pana Sabata. Zapraszam serdecznie pana Czesława Korpysę, pana prezesa. Zapraszam serdecznie pana prezydenta Marka Chrzanowskiego oraz starostę bełchatowskiego pana Szczepana Chrzęsta. Wspólnie kilka słów i wspólnie nasadzimy to drzewo na pamiątkę tego wyjątkowego wydarzenia.
Przy tak wspaniałym drzewie, przy tak wspaniałej symbolice można powiedzieć tylko jedno. Niech pszczoły z tego korzystają. Niech kwitnąca ta lipa daje zdrowie naszym dzieciom, wnukom, a my marzymy tylko o jednym, by na przykład za 50 lat byśmy mogli tu się spotkać i usiąść jeszcze pod tą lipą, w cieniu tej lipy, bo myślę, że i ławeczki tutaj będą. Gratuluję pomysłu, to naprawdę wspaniała pamiątka. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, ale ten pomysł już pójdzie w Polskę. Gratuluję i życzę wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Niech te drzewa miododajne rosną w pięknym Bełchatowie.
Panie prezydencie, jeżeli się za 50 lat tutaj spotkamy, czy mam uważać, że za 50 lat 81. Ogólnopolskie Dni Pszczelarza będą w Bełchatowie? Czy to jest decyzja?
<laughs> Dziś mogę powiedzieć, nie mam nic przeciwko temu.
Panie prezydencie, panie przewodniczący naszego tutaj regionu piotrkowskiego, myślę, że tuż obok jest tak zwana Rajska Aleja. Tam są posadzone jabłonie, rajskie jabłonie, które symbolizują honorowych obywateli miasta Bełchatowa. Każdy z tych obywateli ma tam swoją jabłoń.
Tutaj obok też szczególne miejsce, lipa drobnolistna, tak przynajmniej powiedział mi szef firmy, która zajmowała się urządzeniem tego skwerku, a ponoć łacińska nazwa jest jakaś tam, powiedzmy, dosyć trudna do wymówienia, natomiast w tłumaczeniu tego wynika, że ta lipa to tak zielony duch. Mam nadzieję, że to drzewo będzie nie tylko symbolem tych wydarzeń, które dziś tutaj przeżywamy, ale również dopełnieniem tego, mam nadzieję, przynajmniej gości, że jest to miejsce, które no, zachwyca. Jest miejsce zielone w centrum naszego przemysłowego Bełchatowa. Mam nadzieję, że Państwo to dostrzegacie. Cieszymy się bardzo z Państwa obecności. Jeszcze raz to podkreślam. Czujemy się zaszczyceni, wyróżnieni. Bełchatów przez te dni, które rozpoczęły się wczoraj, należy do pszczelarzy. Mam nadzieję, że będziecie tutaj chętnie wracać, nie tylko myślami, ale rzeczywiście może w tym kalendarzu nie za 50 lat, bo za 50 lat to prawdopodobnie raczej nie usiądziemy pod tą lipą, chociaż wszystkim tego życzę, ale będzie ciężko, chyba żeby coś się zmieniło, jeżeli chodzi o wiek życia człowieka. No ale życzyć sobie należy, więc wszystkiego dobrego. Zapraszam panów, rozumiem, do posadzenia tego drzewa.
Pod media, tak? Przodem do nas. Tutaj przodem do nas, proszę.
Muszą sprzątać. I znowu kolega ja.
Za 50 lat, jak dobrze pójdzie, bo jest taka piosenka, to mnie już na pewno nie będzie. Ona świadczy, że
Tak, tak.
To tu ma białe buty.
W szpilkach to nie da rady. Tak jest, prosimy. O. Jest, jeden szpadel mamy, nie szpadel.
Tak jest,
O, tak. Historyczny szpadel.